Naukowcy odkryli nowe zagrożenie dla życia na planetach skalistych. Chodzi o strumień promieniowania rentgenowskiego, który powstaje w wyniku uderzenia fali uderzeniowej supernowej. Ten strumień promieniowania jest w stanie zniszczyć życie biologiczne na planetach w promieniu do 100 lat świetlnych lub więcej, a jego czas trwania może sięgać dziesięcioleci. Zapraszam na kolejny odcinek. Dotychczas uważano, że niebezpieczne dla życia na planetach okresy w zjawisku supernowej to promieniowanie gamma w pierwszych dniach i miesiącach po wybuchu, a także strumień wysokoenergetycznych cząstek nadchodzący setki i tysiące lat później. Jednak nowe obserwacje wykazały, że przepływ promieniowania rentgenowskiego jest kolejnym zagrożeniem dla życia na planetach. Badania przeprowadzono na 31 supernowych i użyto do tego Obserwatorium Rentgenowskiego Chandra, misji kosmicznej Swift i NuSTAR oraz XMM Newton Europejskiej Agencji Kosmicznej. Z uzyskanych danych wynika, że planety mogą być narażone na śmiertelne dawki promieniowania znajdujące się w odległości około 160 lat świetlnych. Długi przepływ promieniowania rentgenowskiego może prowadzić do poważnych zmian w składzie chemicznym atmosfery planety. W przypadku planety podobnej do Ziemi mogłoby to zniszczyć znaczną część warstwy ozonowej, która chroni życie przed niebezpiecznym promieniowaniem ultrafioletowym z gwiazd macierzystych. Może ono również doprowadzić do śmierci wielu organizmów, zwłaszcza morskich, na dole łańcucha pokarmowego. Na Ziemi znaleziono izotopy, których powstanie naukowcy tłumaczą nadmiarem promieniowania gamma. To wyraźny znak działania supernowych. Skutki eksplozji mogły więc dotknąć Ziemię. Astronomowie uważają, że obecnie Ziemia i Układ Słoneczny znajdują się w bezpiecznej przestrzeni kosmicznej i raczej nie grożą nam wybuchy supernowych, ale masa innych planet w Drodze Mlecznej już nie. Dlatego takie wysokoenergetyczne zdarzenia stwarzają ryzyko znacznego kurczenia się obszarów w naszej galaktyce znanych jako galaktyczna strefa mieszkalna, w których potencjalnie mogłoby istnieć życie biologiczne. Supernowe są zjawiskiem astronomicznym, które zachodzi, gdy gwiazda eksploduje na końcu swojego życia, co prowadzi do wyjątkowo jasnego wybuchu światła. Supernowe można klasyfikować na podstawie widmowego profilu emitowanego światła oraz zachowań przed i po eksplozji. Istnieją dwa główne typy supernowych: typ 1 i typ 2. Obie klasy można dalej podzielić na podtypy w oparciu o szczegółowe cechy widmowe. Najczęściej występują supernowe typu pierwszego A. Są to supernowe związane z białymi karłami w układach podwójnych gwiazd. Wykazują one brak linii wodoru w swoich widmach, ale wykazują też silne linie wapnia i krzemu.
Są również stosunkowo jednorodne pod względem jasności, co pozwala na wykorzystywanie ich jako świec standardowych do mierzenia odległości w kosmosie. Supernowe 1b powstają, gdy masywna gwiazda traci swoją zewnętrzną powłokę wodoru tuż przed eksplozją. Widma takich supernowych również wskazują brak linii wodoru, ale zawierają linię helu. Jest też typ 1c, w którym brakuje i wodoru, i helu, oraz typ drugi, które są rezultatem grawitacyjnego kolapsu jądra masywnych gwiazd, które nie są w stanie utrzymać równowagi na skutek wyczerpania paliwa jądrowego. Chociaż supernowe zdarzają się dość często we wszechświecie, te, które są wystarczająco blisko Ziemi, by być widoczne gołym okiem, są znacznie rzadsze. Z danych historycznych wynika, że w 185 roku naszej ery supernowa SN 185 została zaobserwowana przez chińskich astronomów. Współczesne badania sugerują, że była to supernowa typu 1A, która pojawiła się w gwiazdozbiorze Strzelca. Potem w 1006 roku naszej ery obserwowano supernową SN 1006. Ta jasna supernowa typu 1A została zaobserwowana w gwiazdozbiorze Wilka i była jednym z najbardziej jaskrawych wydarzeń astronomicznych w historycznych czasach. Już kilkadziesiąt lat później, bo w 1054 roku naszej ery, została zaobserwowana supernowa Kraba, znana też jako SN 1054. Została ona zaobserwowana przez astronomów chińskich, japońskich i arabskich. Według astronomów była to supernowa typu drugiego i dała początek mgławicy Kraba. Można ją było obserwować w gwiazdozbiorze Byka. Warto też wspomnieć dwie supernowe SN 1572 i SN 1604, obie typu 1A, które zostały zaobserwowane kolejno w gwiazdozbiorze Kasjopei i w gwiazdozbiorze Wężownika. Wszystkie te supernowe były wyjątkowo jaskrawe, co pozwoliło na ich obserwację gołym okiem na Ziemi. Supernowe są potężnymi eksplozjami gwiazd, które emitują ogromne ilości energii i promieniowania. Chociaż promieniowanie z nich jest potencjalnie niebezpieczne, musiałoby wystąpić odpowiednio blisko, aby zniszczyć życie na Ziemi. Astronomowie do tej pory szacowali, że niebezpieczna supernowa musiałaby wybuchnąć w odległości około 50 lat świetlnych od Ziemi i dopiero wtedy byłaby w stanie wywołać poważne szkody w ziemskiej atmosferze. Promieniowanie gamma i rentgenowskie emitowane podczas eksplozji mogłoby uszkodzić warstwę ozonową, co doprowadziłoby do zwiększenia ilości szkodliwego promieniowania ultrafioletowego docierającego do powierzchni Ziemi. Jednak takie supernowe występują bardzo rzadko, a żadna z gwiazd w bezpośrednim sąsiedztwie naszej planety nie jest na tyle blisko, aby stanowiła zagrożenie.
Najbliższa znana nam gwiazda, która może potencjalnie eksplodować jako supernowa, to Betelgeza, znajdująca się w odległości około 640 lat świetlnych. Naukowcy sądzą, że w takiej odległości eksplozja Betelgezy nie powinna stanowić zagrożenia dla życia na Ziemi. Warto jednak pamiętać o tym, że kosmiczne zdarzenia, takie jak supernowe, są trudne do przewidzenia, a nasza wiedza na temat wszechświata jest wciąż niekompletna. Dlatego naukowcy nadal bacznie obserwują gwiazdy i zjawiska kosmiczne, aby lepiej zrozumieć ryzyko, jakie mogą one stanowić dla naszej planety. Wspomniana Betelgeza to czerwony olbrzym, który znajduje się w gwiazdozbiorze Oriona. Jest to masywna gwiazda, która ma około 10-20 razy większą masę od Słońca. Ze względu na swoją dużą masę, Betelgeza jest dobrym kandydatem na przyszłą supernową. Jednak dokładne oszacowanie, kiedy Betelgeza eksploduje jako supernowa, jest trudne. Procesy zachodzące we wnętrzu gwiazdy są skomplikowane i nie można ich obecnie dokładnie przewidzieć. Szacunki naukowców wskazują, że Betelgeza może eksplodować jako supernowa w ciągu najbliższego miliona lat, ale także może to nastąpić już za kilka tysięcy lat lub nawet jutro. Eksplodująca Betelgeza będzie bardzo jaskrawym zjawiskiem na niebie. Pod koniec 2019 roku i na początku 2020 roku wyglądało na to, że z Betelgezą zaczyna się dziać coś niedobrego. W tym czasie jasność gwiazdy spadła znacznie poniżej swojej normalnej wartości, co spowodowało, że stała się znacznie mniej widoczna na niebie. Zjawisko to przyciągnęło uwagę naukowców, którzy zastanawiali się, czy może to być oznaka zbliżającej się eksplozji. Jednak dalsze badania wykazały, że przygaśnięcie nie było spowodowane procesami ściśle związanymi z ewolucją gwiazdy. W marcu 2021 roku zespół naukowców opublikował wyniki badań, sugerując, że przyczyną przygaśnięcia było powstanie ogromnej plamy pyłowej w atmosferze gwiazdy, która tymczasowo zasłoniła jej światło obserwowane z Ziemi. Czy nasze Słońce też kiedyś stanie się supernową? Wszystko wskazuje na to, że nie. Aby gwiazda eksplodowała jako supernowa, musi być masywna, co najmniej 8-10 razy większa od Słońca. Nasza dzienna gwiazda ma zbyt małą masę, aby przejść przez procesy, które kończą się tą potężną eksplozją. W przyszłości, gdy Słońce wyczerpie swoje zapasy wodoru w jądrze, zacznie się proces syntezy helu, co spowoduje ekspansję zewnętrznych warstw Słońca i przekształcenie go w czerwonego olbrzyma. W końcowych etapach życia Słońca jego zewnętrzne warstwy zostaną odrzucone, tworząc mgławicę planetarną. Pozostałe jądro Słońca skurczy się, aż stanie się białym karłem, który będzie powoli stygł przez miliardy lat.
Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i kliknijcie w nasz dzwoneczek.